Cześć, witam was serdecznie z tej strony X N. Dzisiaj recenzja e, telefonu Microsoft Lumia, retro recenzja, e, jakby, także zanim jeszcze zaczniemy, zostawcie suba, lajka e, tam na dole, dziesięć łap w górę kolejny odcinek, no i wbić na Instagrama xlendi dwanaście, dajcie obsa i co, no możemy zaczynać, jak to wszystko już zrobiliście, mam taką nadzieję, e, to zacznijmy sobie od w ogóle wykonania. Jakby cały y, praktycznie telefon jest wykonany z plastiku, to jest tu plastik, tutaj w bokach to jest też plastik. Y, jakby ekran nie jest plastikowy, tylko jest szklany, ale y, jakby wszystko poza ekranem jest z plastiku, także wykonanie jest dość y, kiepskie, spasowanie elementów, czyli, czyli nic nie trzeszczy, jak możecie zauważyć, no jednak trzeszczy coś, jak możecie y, zauważyć, także tutaj też to wykonanie, spasowanie jest y, powiem wam, y, za dobre. Y, także przejdźmy sobie do y, ekranu. Ekran tutaj cztery przecinek siedem T F T, y, czyli dość mały jak na dzisiejsze standardy. Y, mamy rozdzielczość H D plus, czyli dość niską. Y, I no i kąty widzę, jak możecie zauważyć, no są, no praktycznie ich nie ma. No jak po boki, jak, jak po boki biorę, to widzicie, że tam normalnie się kolory jakby tutaj kąty widzenia w tym telefonie są beznadziejne, powiem szczerze. Także i ten ekran nie jest za duży. Że zagęszczenie na całe to jest trzysta trzynaście P P I, czyli dość dużo, jak na taki wielkościowo ekran. No i te kolory są ży-, żywe, fajne, fajne są kolory, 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 dwa, kolory jakby są y, fajne, no. Y, Kolory są ładne, fajne, no. Dobra, przejdźmy sobie do, do wydajności. Mam tutaj Snapdragona dwieście dziesięć czterordzeniowego o tak dwa przecinek dziesięć gigaherca, Adreno trzysta sześć, coś takiego. No i co jeśli chodzi o wydajność, no tutaj nie jest dobrze, bo widzowie, to ten telefon pracuje na Windowsie siedem, ale później przejdziemy do systemu. No i w tych, na te, te aplikacje, które jeszcze to jest na tym systemie, jakieś gry, to działają w miarę dobrze. No i system chodzi e, płynnie na tym telefonie.
mm, z tym procesorem w ogóle. E, także wydajność jest dość, e, dość spoko. Przejdźmy sobie do systemu operacyjnego. Mam tutaj Windowsa dziesięć Mobile, który jest no już ostatnim systemem Microsoft, już nie ma w ogóle nie ma w ogóle telefonu z systemem, no, od Microsoftu. No i ten system jest bardzo, bardzo przyjazny, bardzo ładny, tak szczerze ten design mi się podoba tego systemu. No, ale, no i jakby działa płynnie telefon właśnie nawet z taką specyfikacją na tym takim systemie. No i co mogę jeszcze powiedzieć, ten system działa z jednym gigabajtem RAMu i osiem gigabajtami na pliki, także tutaj osiem wystarcza, jeśli chodzi o w ogóle pobieranie jakichś gier, aplikacji, tutaj osiem gigabajtów spokojnie wystarcza, nie ma z tym problemu jakby. Ten jeden gigabajt RAMu też jakby w zupełności wystarcza, bo naprawdę tutaj ten system chodzi bardzo dobrze. Tutaj mamy spis aplikacji jakby w Windowsie na komputery. No i te kafelki bardzo ładnie wyglądają, tak szczerze, więc możecie tutaj ikony mieć z tymi, no nie musicie szukać jakby, nie wiem, po telefon, tylko trzymacie od razu na pierwszej stronie, także to w tym systemie jest spokojnie. No i tutaj mamy właśnie wracanie się do, do tego właśnie ten, no przycisk home jakby w Windowsie. Dobra, widzowie, przejdźmy sobie dalej. Przejdźmy sobie do jakby baterii. Bateria to jest dwa tysiące sto miliamperogodzin litowo-jonowa, no i ona starczy tak, no naprawdę na dwa dni, no, bo na serio ten telefon bierze bardzo mało energii, bardzo jakby ten bardzo ten długo bateria schodzi, naprawdę dwa dni z takiego, takiego intensywnego użytkowania to naprawdę ten telefon jakby yy, wytrzyma, no po prostu. Jeśli chodzi o ładowanie, on się ładuje tak, nie wiem, dwie trzy godzinki, bo tutaj yy, nie ma ładowania w ogóle. Yy, w ogóle indukcyjnego jakby, ani szybkiego. Mamy port micro U S B, przez który ładujemy i to jest ładowanie dość wolne, standardowe, czyli tu nie ma, nie ma jakby rewelacji, bo no jakby przez micro U S B to no po prostu by nie było szybkiego ładowania, chyba, mi się tak wydaje, ale no ten telefon takich rzeczy nie obsługuje. No i co? Dobra, przejdźmy sobie dalej. Przejdźmy sobie do Mm, Do komunikacji mamy y, Wi-Fi, mamy Bluetooth, mamy y, L T E, ale nie mamy y, pięć G. Dobra, y, jakby mamy G P S. Y, Przejdźmy sobie dalej do przycisku, bo tutaj nie omówiliśmy. Mamy tutaj przycisk włączania, regulacja głośności, port micro U S B. Tutaj nic nie mamy. Mamy też jacka. No i co? Przejdźmy sobie dalej do, do jakby wagi. Waga to jest sto czterdzieści jeden gramów, czyli dość leciutki smartfon, naprawdę, no praktycznie czuć go w ręce, bardzo, bardzo letki, bardzo wygodny, ta wygoda też jest e, bardzo, bardzo dobra, zwłaszcza że ten ekran jest taki mały i ten telefon no jest kompaktowy, szczerze, no jakby teraz taki kompaktowy telefon nie robią, także też to jest plus. E, dobra, przejdźmy sobie dalej, e, czyli do po prostu e, do aparatów. Jeszcze zanim przejdziemy do aparatów, możemy klapkę zdjąć, widzowie, to jest ewenement, bo ten smartfon wyszedł w dwa tysiące piętnastym roku, widzowie, i możemy sobie klapkę normalnie, widzowie, zdjąć. Mamy to, możemy sobie baterię wyciągnąć, ona tak wygląda, jest podłużna. Mamy tutaj wejście na kartę micro S D i SIM. Możemy rozszerzyć pamięć do dwustu gigabajtów. Normalnie, widzowie, możemy sobie teraz to klapę zamknąć, czyli to, to jest bardzo fajne rozwiązanie. Dobra, przejdźmy sobie do aparatów. Aparaty mamy dwa. Mamy z tyłu mamy, to jest pięć megapikseli. pięć megapikseli z lampą błyskową. Z przodu mamy dwa megapiksele bez lampy błyskowej. No i jakby teraz jakby zrobię zdjęcia, rozumiecie, przednim i tylnym aparatem i wam wkleję w montażu, tak, czekajcie. Dobra, już zrobiłem zdjęcia przednim tylnym aparatem, także będziecie mieli tutaj wklejone właśnie te zdjęcia. No i jeśli chodzi o jakość, jest nie za dobra, także odstaje od dzisiejszych smartfonów, jeśli chodzi o jakość zdjęć. Jeśli chodzi o wideo, mamy tutaj, jeszcze wam pokażę aplikację aparatu, tak ona wygląda, czekajcie.
O, tak ona wygląda. Mam tutaj właśnie na zdjęcia, mamy tutaj do robienia zdjęć, no i mamy też tutaj jakieś tryby, jakieś inne rzeczy do P R L. Dzik węży, no i jak mówię, możemy nagrać przy H D trzydziestu klatkach, nie możemy jakby przy cztery K i, i, i ten, mm, tylko przez H D możemy nagrywać, coś H D, o to mi chodziło. Nie możemy Full H D, bo tutaj widzieli tylko czterordzeniowy procesor, także by nie udźwignął. Ale jeśli chodzi o jakość wideo, no też nagram film wam teraz i wkleję teraz. Hej, to jest y, przykładowe nagranie z Microsoft Lumia pięćset pięćdziesiąt. Tak to wygląda, jeśli chodzi o jakość wideo, o stabilizację, potrząsę. No i jeśli chodzi o jakość mikrofonu, tak to wygląda jeszcze. Powiem coś głośniej, no i powiem też coś ciszej, żebyście mieli takie porównanie. Cześć. Dobra, widzowie, już nagrałem wideo tym oto smartfonem i wam yy, właśnie w montażu wkleję. Yy, dobra, przejdźmy sobie dalej. Przejdźmy sobie do głośników. Widzę, mamy tutaj jeden głośnik mono. On jest umieszczony dość już w takim niespotykane miejscu z tyłu. No i tutaj taki dość ciekawy sposób, taka, takie kółko, no, za którym tym kółkiem jest taki głośnik, no, głośnik mono, nie mamy tutaj stereo, to nie jest głośnik stereo, tylko to jest e, po prostu to jest głośnik do rozmów, także tutaj przez to nie leci muzyka. E, no i co? A jeszcze e, jeśli mamy o ten, zapomniałem wspomnieć, że mamy e, on ten, jak w Samsungach e, jest on, on display, coś takiego, to jest podobne rozwiązanie, czyli pokazuje nam godzinę na jakby zgaszonym ekranie. Także to jest bardzo dobre rozwiązanie. rozwiązanie. Także wracając do głośników, mamy jeden głośnik mono. No i nie pokażę wam, jak brzmi, bo nie chcę dostać praw autorskich na filmie, także po prostu mogłem powiedzieć. No on brzmi tak dość średnio, nie jest głośny, naprawdę to jest bardzo głośny głośnik, ale no trzeszczy, no i nie gra za dobrze. Jeśli chodzi o to, no i co jeszcze? Yy, przejdźmy sobie do yy, ceny. Ceny, przejdźmy sobie do ceny. Jakby yy, kosztowały dwadzieścia, yy, coś dwadzieścia dwa złote, bez dostawy zostało około czterdzieści trzy, coś takiego, także to nie jest za A i strasznie się ten, ten tył palca, jak możecie zobaczyć, że no strasznie się palcuje ten tył. Jakby odciski palców bardzo szybko zbiera i przód też, także to jest też minus. Ale przejdźmy sobie no, do ceny. Tak w sumie, jak mówię, czterdzieści cztery złote. Eee, czterdzieści cztery złote na Allegro kupiłem. No, używanego oczywiście z kablem, z ładowarką. No i co mogę powiedzieć? Eee, eee, przejdźmy sobie do, do podsumowania już. Eee, to jak wiecie, jak za tą cenę, to no, jak ktoś nie ma telefonu z Windows Phone, to, to, to znaczy Windows Mobile, to e, może, może ten, może się skusić. Ja nigdy nie miałem, chciałem sprawdzić, jak to się na ten, e, w tym roku działa, czy w ogóle są jakieś aplikacje, czy nie, czy w ogóle ten system jeszcze, jeszcze jest jakiś wspierany, ale widzę, że nie. Ale jakby, no, podsumujmy sobie to wszystko. Eee, to jakby, czy opłaca się ten telefon w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku kupić? Eee, moim zdaniem nie, z tego względu, że sam telefon jest dość kiepski już na te czasy, no ma dużo wad, mało zalet. Mm, ale i też ten sam system już nie jest wspierany, jakby nie ma aplikacji, nie ma w ogóle, Microsoft nie wspiera eee, tego, tego systemu, także to też jest dość, dość istotne, jeśli chodzi o współczesny smartfon. No i co mogę powiedzieć, no jak dla osoby, która, nie wiem, będzie dzwonić, będzie pisać es em esy, nie wiem, może sobie pograć jakieś tam gry, bo są jakieś jeszcze gry na ten telefon, ale już mało. Jeszcze jak ktoś chce pograć se, pograć sobie jakieś takie proste gry, albo po prostu przetestować ten system, jak to w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wygląda, to, to polecam dla takich osób, ale dla takich osób, które są, chcą korzystać na co dzień, jakby korzystają z mediów społecznościowych, jakichś, nie wiem, jakichś innych rzeczy, no po prostu używają też do pracy kreatywnej, nie wiem, coś muszą wyszukać, albo potrzebują telefonu, który no po prostu no będzie miał wszystkie nowe aplikacje i będzie miał nowe funkcje, albo dla jakiegoś gamera, który chce zagrać, na, pograć na telefonie jakieś wymagające gry, albo po prostu chce zagrać w gry yy, dużą ilość, to dla, dla takich osób no nie polecam tego telefonu, bo po prostu ten system nie jest wspierany yy, już w ogóle, yy, też nie ma aplikacji, też ten telefon jest już za dobry na dzisiejsze czasy. Yy, no i co mogę jeszcze powiedzieć? A jeszcze yy, yy, powiem, że on został w dwa tysiące piętnastym roku wydany, czyli no dwa lata yy, przed yy, jakby zakończeniem wsparcia dla systemu Windows Mobile yy, przez Microsoft. No i co mogę powiedzieć, widzowie? Yy, Zostawcie suba, wbijcie na Instagram xken, xn, nie, xcandy dwanaście, sorry. No, wbijcie na Instagram xcandy dwanaście, dajcie obsa. E, no i co? E, no dajcie suba, dajcie lajka. E, mam nadzieję, że ma się taki odcinek e, retro recenzja takiego oto telefonu, który ma już przestarzały system e, e, i niewspierany podobał. E, trzymajcie się, elo i cześć, pa.